Poznaj Ewę. Ewa to bardzo zajęta osoba, więc czas jest dla niej niezwykle ważny. Ten dzień niezupełnie zaczął się po jej myśli. Źle się czuje i pilnie potrzebuje skorzystać z pomocy lekarza. Ewa wie jednak, że w przypadku grypy lub przeziębienia może skorzystać z wizyty w Medicover Express. Na wizytę umawia się w ciągu kilku sekund. W centrum wszystko odbywa się punktualnie i Ewa sprawnie kierowana jest we właściwe miejsce. Do gabinetu Ewę zaprasza pielęgniarka, która przed wizytą przeprowadzi z nią krótki wywiad. Następnie lekarz zbada Ewę i zaleci odpowiednie leczenie. Ewa wie, że jeżeli będzie miała dodatkowe pytania, przez 7 dni w tygodniu może skorzystać z czatu, wideokonsultacji lub telefonicznej porady z lekarzem. Dzięki sprawnie otrzymanej pomocy Ewa szybciej wraca do zdrowia i swoich zajęć. Przeziębienie? Grypa? Potrzebujesz szybko umówić się na wizytę do lekarza? Umów się do Medicover Express. Pamiętaj, wizytę umówisz przez portal pacjenta Medicover Online, aplikację mobilną lub naszą infolinię. Medicover. Więcej niż wizyta.